Mówi się o tym, że najważniejszą częścią treningu jest rozgrzewka. I to jest prawda. Jeżeli wy albo wasi podopieczni nie jesteście w stanie poświęcić wystarczająco dużej ilości czasu na trening, zawsze będziemy proponować, żebyście zrobili chociaż rozgrzewkę. Rozgrzewka to też trening, w związku z czym nie może być byle jaka. My proponujemy zawsze rozgrzewkę zgodną z protokołem RAMP. Protokół RAMP to skrót od angielskich słów Raise, Activate, Mobilize i Potentiate. Zacznijmy od pierwszej części, czyli Raise. Podniesienie temperatury ciała i podniesienie tętna. Pod tym słowem kryje się wykonywanie ćwiczeń, które podniosą temperaturę ciała i wpłyną na nasz układ krążenia i układ sercowo-naczyniowy. W celu przyspieszenia jego pracy możemy wykonywać przez około pięć minut różne proste ćwiczenia typu bieg w miejscu albo wiosłowanie na ergometrze, mając świadomość tego i pamiętając o tym, że potrzebujemy powoli zwiększać tempo. Część następna to Activate, przygotowanie do pracy głównych grup mięśniowych, które będą brały udział w ćwiczeniu. Faza ta ma dwa cele: uaktywnić główne grupy mięśniowe oraz zwiększyć zakres w stawach, które będą brały udział w ćwiczeniu. Poziom aktywacji odpowiednich grup mięśniowych będzie zależał od tego, czy mamy do czynienia z amatorem, czy sportowcem na poziomie profesjonalnym. W celu spełnienia tej części rozgrzewki będziemy wykorzystywać ćwiczenia na mięśnie core, ćwiczenia na mięśnie stożka rotatorów oraz na przykład przysiady bez obciążenia. Część następna to Mobilize. W tej części będziemy pracować nad stawami i nad ich mobilnością i przygotowaniem ich do treningu. W tej części rozgrzewki należy posłużyć się ruchami związanymi z trening-, z treningiem dynamicznym. Pamiętajmy o tym, żeby były to ruchy ściśle związane z dyscypliną sportu albo z ćwiczeniami, które będziemy wykonywać, żeby nie wykonywać ćwiczeń, które nie będą nam potrzebne do danego rodzaju treningu. Ostatnia część rozgrzewki to faza Potentiate, czyli osiągnięcie maksymalnej intensywności ćwiczeń. Ta faza rozgrzewki będzie uwzględniać stopniowe przechodzenie w kierunku danej specyfiki sportu lub głównego celu treningu. Będzie ona obejmować konkretne ćwiczenia mające na celu zwiększenie intensywności, na przykład krótkie biegi, wyskoki, wykroki, przysiady z wyskokiem. Faza nasilenia potencjału może mieć dwa cele. Pierwszym jest zwiększenie intensywności ruchu, drugim będzie zwiększenie efektywności wykonywania danego ćwiczenia.